We współczesnym leśnictwie bardzo dużą wagę przykładamy do kształtowania wielofunkcyjnych lasów. Praktycy oraz teoretycy leśnictwa wyróżniają trzy podstawowe funkcje. Jest to funkcja produkcyjna, związana z produkcją surowca drzewnego, funkcja ochronna, związana z ochroną różnego rodzaju walorów przyrodniczych i funkcja socjalna, związana z udostępnieniem obszarów leśnych do celów turystyki i rekreacji. Chciałbym tutaj omówić funkcję ochronną, w ramach której znaczną część zajmuje ochrona różnorodności biologicznej. Różnorodność biologiczną możemy rozpatrywać na trzech poziomach organizacji: na poziomie ekosystemowym, na poziomie gatunkowym i na poziomie genetycznym. Ponadto różnorodność biologiczną możemy także rozpatrywać w różnych skalach przestrzennych. Możemy zacząć tutaj od podstawowej skali przestrzennej w leśnictwie, jaki jest poziom drzewostanu. Drzewostan jest to taki wyodrębniony fragment lasu, najczęściej wielkości kilku hektarów, który jest podstawową jednostką planowania hodowlanego, gospodarczego, jak też jest podstawą sprawozdawczości leśnej. Jeżeli popatrzymy na różnorodność biologiczną na poziomie drzewostanowym, to najwyższą różnorodnością biologiczną charakteryzują się drzewostany na siedliskach żyznych w starszych klasach wieku i drzewostany, które charakteryzują się bogatszym składem gatunkowym drzew, czyli mamy duże bogactwo gatunków drzew, które przekłada się na wysokie bogactwo innych gatunków roślin, zwierząt czy grzybów. Natomiast jeżeli wyjdziemy na poziom kompleksów leśnych, to zauważamy z kolei, że różne grupy organizmów są związane z różnymi fazami rozwojowymi czy z różnymi klasami wieku drzewostanów. I w celu zachowania właśnie różnorodności biologicznej konieczne jest kształtowanie takich kompleksów leśnych, w których mamy możliwie wysokie spektrum grup wiekowych drzewostanów. Ważnym zagadnieniem związanym z kształtowaniem różnorodności biologicznej w lasach zagospodarowanych jest także zespół czy sposób zagospodarowania drzewostanów, czyli rębni. I teraz na ogół im stosujemy bardziej skomplikowane rębnie, im jest więcej nawrotów cięć, im dłuższe są okresy odnowienia, tym bardziej taki system pozyskania surowca sprzyja właśnie utrzymaniu wysokiej liczby gatunków.
Aby móc realizować funkcję ochronną i zachować bioróżnorodność w lasach, należy jednak je jakoś sfinansować i w tym pomaga nam funkcja produkcyjna, dzięki której produkujemy surowiec drzewny, którego sprzedaż zasila fundusze mogące utrzymać trwałość, różnorodność i zrównoważoną gospodarkę leśną w naszych warunkach. Takie, taki stos drewna jest jedną z form, w jakiej to drewno jest sprzedawane. Drugą opcją, którą mamy, jest sprzedawanie całych strzał, kłód, całego pnia drzewa w jednym kawałku. Jednak ten fragment, ten tak zwany stos, z jakiegoś powodu został zaklasyfikowany jako drzewo niższej jakości. Czy to z powodu na przykład zgnilizn, które widzieliśmy w niektórych miejscach, bądź też na przykład krzywizn, sęków i innych wad, które dyskwalifikują je ze sprzedaży jako ten surowiec wyższej jakości. Oczywiście surowiec w stosach ma, osiąga niższą cenę, ale nie jest to dużym problemem, gdyż w, stosy, w stosach umieszczane są też gałęzie, mniejsze fragmenty pnia, które z takich albo innych powodów, o których uczyliśmy na zajęciach, do tych stosów się kwalifikują. A teraz chciałbym zaprezentować, w jaki sposób taki stos należy zmierzyć. Wałki leżące na tym stosie mają dwa przecinek dwadzieścia metra długości, natomiast wycięte są z delikatnym zapasem, tak żeby odbiorca drewna mógł skrócić je do, do wymiaru, który mu bardziej odpowiada, odcinając fragment, który straci na jakości z powodu przesuszenia bądź wnikania grzybów patogenicznych. Żeby zmierzyć objętość takiego stosu, musimy oprócz długości wałka zmierzyć jego szerokość. Nazwa jest może trochę nieintuicyjna, ale w końcu idziemy po szerokości wałków. Tak więc wbijamy końcówkę miarki w sam, samą krawędź stosu i domierzamy się do samego jego końca, tak aby uchwycić wartość w metrach, która tutaj wynosi równo pięć. I dzięki temu wiemy, ile pomiarów wysokości należy przeprowadzić na tym stosie do góry. Zaczynamy pomiar na pierwszej połowie metra, czyli w tym miejscu, mierząc wysokość stosu. Następnie posuwamy się co metr, dokonując niezbędnych pomiarów, tak żeby uchwycić zmienność. Jak widzimy, ten stos jest nierównomierny, to znaczy przypomina bardziej w swoim przekroju trójkąt. Zbierając takie dane, jesteśmy w stanie wyliczyć objętość stosu, która jest przedstawiona wraz z przestrzeniami pomiędzy tymi wałkami. Czyli mówimy tutaj o metrach przestrzennych, czyli tak jakbyśmy kupowali ser żółty z dziurami. Ale odbiorca chciałby wiedzieć, ile tego sera ma tak naprawdę, czyli ile drewna jest w tym stosie drewna i do tego służą przeliczniki czy wartości przeliczeniowe, które możemy stosować w zależności od gatunku, wieku i stanu stosu.
Jedną z podstawowych informacji o drzewostanie jest również wysokość. Zwykle operujemy średnią wysokością w drzewostanie. Żeby taką cechę drzewostanu wyliczyć, należy zmierzyć wysokość kilkudziesięciu drzew. Teraz powiemy sobie, jak zmierzyć wysokość pojedynczego drzewa. Pomiary wysokości drzew wykonujemy na zasadzie trygonometrycznej. Zatem musi wystąpić tutaj taka sytuacja, że dysponujemy trójkątem prostokątnym, w którym znamy przynajmniej jeden odcinek, długość jednego odcinka i znamy kąt. I teraz gdyby sobie wyobrazić, że ten cały odcinek, czyli ta niebieska i czerwona część A i B, to jest wysokość naszego drzewa. W tym miejscu mamy osobę dokonującą pomiaru, to możemy tutaj wyróżnić dwa trójkąty prostokątne. Zawsze jednym bokiem tego trójkąta będzie odcinek między drzewem a mierzącym, który znajduje się na poziomie oczu mierzącego. Pomiaru wysokości dokonujemy przyrządem, który nazywamy wysokościomierzem i e, musimy wcześniej ustalić odległość od drzewa, czyli musimy poznać ten odcinek. Można to zrobić tradycyjnie taśmą, można wykorzystać do tego celu na przykład łatę, coś co było często stosowane kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, lub można też wykorzystać różnego rodzaju dalmierze elektroniczne. Po ustaleniu odległości od drzewa bierzemy w rękę wysokościomierz i dokonujemy pomiaru, wykonując odczyt na wierzchołek drzewa. Jeżeli zauważymy, w ten sposób wysokościomierz tak naprawdę dokona pomiaru kąta. A jeżeli znamy kąt i odległość, to jesteśmy w stanie wyznaczyć długość tego odcinka A, prawda? A jest y, równa iloczynowi odległości i tangensa tego kąta alfa. Analogicznie z trójkątem prostokątnym, który jest tutaj zaznaczony niebieską linią. W tym przypadku chcemy określić długość tego odcinka B, czyli odległość od poziomu oczu mierzącego drzewo do podstawy, czyli do ziemi drzewa.
I w tym przypadku również wykorzystamy tą odległość i tangens kąta beta, który się tutaj tworzy od poziomu oczu mierzącego w dół. Do ustalenia odległości od drzewa do mierzącego możemy posłużyć się klasycznie taśmą mierniczą. Może to być taka taśma elastyczna jak tutaj widoczna, którą już rozłożyliśmy do drzewa i moglibyśmy się zatrzymać w tym miejscu, które jest wymagane do pomiaru wysokości. Takie miejsce zwykle wybieramy, kierując się zasadą, aby odległość mierzącego od drzewa była zbliżona do wysokości drzewa. Jeżeli nie mamy taśmy lub nie chcemy wykorzystywać taśmy, bo jest to mimo wszystko dość pracochłonne, możemy posłużyć się innymi technikami do ustalenia odległości od drzewa. Przez wiele lat leśnicy posługiwali się takimi łatami, w których można było wybrać z góry pożądaną odległość od drzewa. Ta odległość była podyktowana skalą wyświetlacza czy skalą urządzenia, którym dysponowano, i na tej łacie zaznaczano wybraną odległość, zawieszano ją na drzewie, albo druga osoba, która asystowała przy pomiarach, przytrzymywała ją przy drzewie i mierzący, patrząc przez wizjer widoczny na tym urządzeniu, widział dwie łaty i oddalał się w jedną lub drugą lub przybliżał do drzewa, dzięki czemu w pożądanej odległości, na przykład w tym przypadku piętnastu metrów, łaty te zgrywały się ze sobą. I to była informacja dla mierzącego, że jest na piętnastu, w odległości piętnastu metrów od drzewa. Z uwagi, że w obecnych czasach dysponujemy już innymi dalmierzami, te łaty raczej wychodzą z użycia i posługujemy się, można się posługiwać dalmierzami laserowymi. Tutaj dwa przykładowe urządzenia z tej klasy, jak też dalmierzami, które działają na zasadzie, wykorzystują metodę ultradźwięków. Tu, tutaj jest wysokościomierz Vertex. Teraz przystąpimy do pomiaru odległości klasycznym wysokościomierzem Suunto.
Ten wysokościomierz wyposażony jest w dwie skale pomiarowe, skalę piętnaście i skalę dwadzieścia. Oznacza to, że bezpośrednie odczyty pozwalają nam na pomiar wysokości z odległości piętnastu metrów bądź dwudziestu metrów. Jeżeli chcemy mierzyć z dalszej odległości, na przykład z trzydziestu metrów, wystarczy dokonać odczytu ze skali piętnaście i wartość pomnożyć przez dwa. Podobnie jest, gdybyśmy chcieli mierzyć drzewo z odległości czterdziestu metrów, wówczas skorzystamy ze skali dwadzieścia i pomnożymy ją przez dwa. Do pomiaru wysokości wykorzystamy wysokościomierz Suunto, który jest bardzo powszechnie stosowany w polskich lasach. Można powiedzieć, że w każdej leśniczówce taki wysokościomierz możemy znaleźć. Wysokościomierz działa na zasadzie trygonometrycznej, więc nawiązując do tego, do tej zasady, o której wspomniałem wcześniej, najpierw celujemy na wierzchołek drzewa, dokonujemy odczytu i następnie celujemy na podstawę drzewa, dokonujemy odczytu. Jeżeli poziom oczu spoczywa na drzewie, to te dwie wartości trzeba do siebie dodać i te dwie wartości dadzą nam wysokość drzewa. Zatem celując na wierzchołek drzewa, z odczytu dokonuję ze skali dwadzieścia, gdyż wcześniej ustawiłem się dokładnie na dwudziestu metrach i odczyt wynosi dwadzieścia jeden metrów. Nie jest to jeszcze wysokość całego drzewa, tylko wysokość od poziomu oczu, które na, na tym drzewie. Drugi odczyt na podstawę drzewa daje nam wartość jednego metra. Zatem jest to odległość od poziomu oczu do ziemi. Wysokość drzewa w takim razie jest sumą tych dwóch odczytów, czyli wynosi dwadzieścia dwa metry. Niezmiernie ważną cechą taksacyjną opisującą drzewostan jest jego przeciętna pierśnica. Przeciętną pierśnicę wyznaczamy na podstawie pomiarów określonej liczby drzew, która to liczba zależy od pożądanej dokładności. Pierśnica to nic innego jak grubość drzewa na wysokości metr trzydzieści od ziemi. W tym celu, żeby pomierzyć taką pierśnicę, często wykorzystujemy taki, takie narzędzie jak kijek pierśnicowy, który jest już wycięty na metr trzydzieści i dzięki temu dokładnie każde drzewo możemy pomierzyć na pożądanej wysokości. Używamy do tego celu średnicomierza, czyli narzędzia, które jest wyskalowane w odpowiedni sposób, ma dwa ramiona i w ten sposób możemy dokonać odczytu grubości. Istnieje taka zasada, że w przypadku pojedynczych drzew staramy się dokonać pomiaru dwukrotnie, prostopadle do siebie. Natomiast w przypadku drzewostanu wystarczy jeden pomiar na drzewo, przy czym staramy się zachować różny kierunek podejścia do drzewa. W przypadku drzew, które rosną na nierównej powierzchni, na przykład na stoku, warto metr trzydzieści odliczać od miejsca najwyżej położonego przy podstawie drzewa. Znając pierśnicę drzewa i jego wysokość, możemy obliczyć jego objętość, czyli miąższość. Tak, w, tak leśnicy nazywają tą cechę. E, objętość drewna jest potrzebna, gdy chcemy określić ilość zarówno pojedynczego drzewa, jak i drzewostanu. E, do tego mogą służyć różne wzory empiryczne, mogą służyć tablice miąższości. E, Tutaj nie będziemy w tej chwili te, takich wzorów czy tablic stosować, ale warto wiedzieć, że jaki jest rząd wielkości. Przykładowo taka w miarę dorodna sosna y, może mieć około jednego metra sześciennego miąższości. W przypadku drzew leżących nie stosujemy już pierśnicy i wysokości, ale stosujemy tak zwany wzór środkowego przekroju. Czyli gdy drzewo znajduje się na ziemi, jesteśmy w stanie dotrzeć do środka jego długości i wykonujemy pomiaru średnicy w środku długości. Pole przekroju w środku długości razy długość daje nam miąższość drzewa. Wzór środkowego przekroju nazywany jest również wzorem Hubera. Nawiązując do kwestii określania wieku drzewa, powiedzieliśmy już, że najlepiej dysponować przekrojem poprzecznym, gdzie wszystkie słoje są doskonale widoczne i można te słoje dokładnie policzyć. Nie zawsze dysponujemy pniakiem, nie zawsze możemy drzewo ściąć. W związku z tym wykorzystujemy w takich sytuacjach takie urządzenie, które nazywane jest świdrem Presslera. Urządzenie jest proste, posiada właśnie taki świder z ostrzem, rączkę i tak zwaną łyżkę, która służy do wyciągnięcia próbki drewna, która się w tym ostrzu znajdzie. Wywiertu dokonujemy na różnych wysokościach w zależności od tego, do czego ten wywiert będzie służył. Jeżeli chcielibyśmy określać wiek drzewa, ten wywiert powinniśmy pobrać możliwie najniżej, na tyle nisko, żeby móc ramieniem świdra tutaj obrócić.
Jeżeli e, próbka drewna ma służyć jeszcze do innych celów, można tą próbkę pobrać wyżej. Najczęściej pobieramy to na wysokości metr trzydzieści od ziemi. W przypadku określania wieku drzewa należy pamiętać, że liczba słojów, które zauważymy na próbce, to nie jest jeszcze dokładny wiek drzewa. Należy bowiem doszacować wiek, w którym drzewo dorosło do tej wysokości, z której pobieramy próbkę. Czyli liczba słojów plus oszacowany wiek dorośnięcia do tej wysokości, plus jeszcze czasami może się na wywiercie zdarzyć, że nie trafimy dokładnie w rdzeń. W takiej sytuacji y, jesteśmy w stanie to na próbce drewna doszacować, o ile słojów mogliśmy się rozminąć z tym rdzeniem i to również trzeba doszacować. Czyli przykładowo, gdybym dokonał wywiertu w tym miejscu, na wywiercie doliczyłbym, naliczyłbym osiemdziesiąt dwa słoje, oszacowałbym również, że trzy słoje pominąłem na wywiercie, nie trafiłem w rdzeń i jeszcze bym oszacował, że do tej wysokości drzewo rosło trzy lata, to wiek drzewa wyniósłby osiemdziesiąt dwa plus trzy plus trzy, czyli osiemdziesiąt osiem lat. Jak posługujemy się świdrem Presslera? Po pierwsze, należy go zmontować do pobierania próbki. Łyżkę na ten czas odkładamy na bok. Ona będzie służyła do poboru próbki dopiero wtedy, gdy już wiercimy się w drzewo. Ja może pobiorę próbkę na wysokości metr trzydzieści od ziemi, czyli na wysokości pierśnicy, do, piersi dorosłego człowieka. Stąd, stąd nazwa tej cechy drzewa. Newralgiczny moment przy pobieraniu próbki to jest moment początkowy, gdzie trzeba stabilizować wiertło, żeby nie wykonywało ruchów na boki, bo wtedy próbka może zostać uszkodzona. Więc jedną ręką stabilizuję, drugą ręką dokonuję obrotu, jednocześnie mocno, mocno przyciskając do środka. Więc to jest ten newralgiczny moment. Gdy wykonam kilka obrotów świdrem, już świder jest ulokowany w drzewie i można kręcić. Więc mniej więcej tak wyglądają obroty.
Trzeba pamiętać, że chcemy się dowiercić tylko do rdzenia, więc nie musimy tak dokładnie do samego końca świdra dokonywać wywiertu. Tu można łyżką się posłużyć i przymierzyć, czy już dostatecznie głęboko się wkręciłem. Jeszcze dołożę kilka obrotów i dopiero w tym momencie użyję łyżki. Łyżka służy do tego, żeby tą próbkę drewna, która ma średnicę pół centymetra, po prostu wyciągnąć. Żeby ją wyciągnąć, trzeba odciąć tą próbkę od reszty drzewa, a robimy to dokonując dwa, jeden, dwa obroty w przeciwległą stronę do strony, w którą wierciliśmy. I wyciągamy próbkę drewna. Wygląda ona w ten sposób. Tutaj widzimy, że jesteśmy blisko rdzenia. Jest to widoczne po zaokrąglonych słojach rocznych. Jeżeli potrzebowalibyśmy określić tylko wiek, w zasadzie wystarczyłoby policzyć te słoje i doszacować liczbę lat, w których drzewo dorosło do danej wysokości. Natomiast bardzo często na podstawie słojów rocznych możemy dokonywać różnych analiz związanych z tym, jakie były warunki wzrostu drzewa, jakie są prawidłowości wzrostu drzewa i o tym, jakie wydarzenia działy się w czasie życia tego drzewa. Więc jeżeli chcemy dokonać jeszcze innych analiz na bazie słojów rocznych drzew, taką próbkę zabieramy do laboratorium, przyklejamy do specjalnych, specjalnych deseczek, szlifujemy i dysponując odpowiednim sprzętem pomiarowym możemy określić szerokość każdego słoja, szerokość drewna późnego, wczesnego i dokonywać różnych analiz. Bardzo często badamy, w jaki sposób klimat, czyli opady i temperatura mogą wpływać na szerokość słojów rocznych. Badamy, w jaki sposób gradacje owadów wpływają na szerokość słojów rocznych i inne wydarzenia, które mogą zaistnieć w środowisku. Tą dziedziną wiedzy zajmuje się dendrochronologia z różnymi naukami pochodnymi.